Siema, siema, to znowu ja, PRO KAK, i dzisiaj sobie pooglądamy top 100 najlepszych momentów w Brawl Stars, a więc zaczynajmy. No fajna jest ta Bibi. Dobra. Chyba trochę za głośno. No dobra. Co w tym było takiego? Czekajcie chwilę, zmieńmy ten filmik. Bo jakiś dziwny jest ten filmik. Co by tu wybrać? O, to będzie dobre. Dobra. Zobaczmy to. Nie tak. Dobra. Zobaczmy. Nie. O nie. Okej. O nie. Jeszcze ich porobili? Okej. Mortis ucieka przed głową Tika. I dwóch wybuchnie. O, Shelly. Brock. Poco. Ulta. Dobra, Poco jeszcze przeżył. 1 HP i wygra, prawda? 1 HP! Ja cię kręcę. Co z nim się stało? Tara porobiła. O, o. Aha, i tak przegrał, okej.
Ha. Zabiłem go jeszcze. Dobra, ból. Wjechał. Co to było? Crow kontra Crow. No wygra, tak? Co? Co to było? Dobra, Mortis. Jak go wyczuł? O kurde. O, to było niezłe. Pamiętajcie oczywiście o lajku i subskrypcji. Widziałem, że spodobała wam się piosenka. Ja się z tego powodu niezmiernie cieszę. Dobra. Co, stymuje się cała gra? I jakiś jeden się zbuntuje i wszystkich rozwali, prawda? Typu, nie wiem, kto tu może być. Mortis może być takim gościem. Shelly. Shelly wygra. I Shelly wygrała. Uuu. Ojej, to było ładne. Ale go porobił. I rozwali trzech. Jezu. Co to była za bańka? To jest chore. To nie jest normalne. Aha, okej. Mortis. XD? Frank. Jeszcze nie trafią. I oni jeszcze trafią, co? Samobuja strzelił. I dwóch porobi. Trzech się zabi... O ja! O, to było dobre. I bramka, tak? Piękna bramka. Bibi. Jaki fart! Ja cię kręcę.
I jeszcze dwóch porobi. Oj, oj, oj. Nie warto lekceważyć, pamiętajcie. Chociaż że sam niekiedy lekceważę. Ale ja umiem lekceważyć, okej? <laughs> Typu, nie wiem, stoję w miejscu, a jakiś typ mnie bije, bo i tak ze mną nie ma szans. Ale lepiej nie lekceważyć. Przyciągnie robota. Urutował go? Okej. Wydaje mi się, że chodzi o tego Mortisa. A znowu latający Mortis. To chyba jest jakiś glitch z tym Mortisem. Chyba jest taki glitch po prostu. Nie trafiła. Ja cię kręcę. Co ona zrobiła? Na linii! Najgorzej. Czy ona go nie zauważyła? I teraz też nie zauważy. Ona jest ślepa? I teraz ją zabija. Okej. Leon. Przejął piłkę i ciśnie. A, najgorzej. Ale nuby. I pięknie. Kurczę, Leon chyba jest OP dosyć na Brawl Balla i tak naprawdę bardzo OP. Jak on to strzelił? To było dziwne. Dobra. I zabiję ich trójkę. I ja nie mogę. Okej. To było ciekawe. O, Bibi może wszystkich porobić. Ja ciebie. Jeszcze. Co? I okej. Barley. O, obydwoje w skoku byli i skończyli grę. Fajnie. Leon. Oczywiście wilk. Leon.
On jeszcze to wygra. Coś mi się wydaje. Albo zrobi coś epickiego zaraz. Wszyscy na niego idą, ale on ich tak pewnie porobi. Co on zrobił? Jakim cudem?
Chcesz nauczyć się nowego języka? Dzięki sprawdzonej i efektywnej metodzie.
Aha, reklama. Okej. Fajnie. I pięknie. Ból. Trafi. Uuu, la la. Ale wcisnął. O, to już jest wyższy poziom chyba strzelania w Brawl Ballu. I to wszystko zrobił ten Brandon. Zauważcie, Brandon. Zobaczcie, Brandon. On jest jakimś mazogikiem chyba w Brawl Ballu. I Brandon. No Brandon ciągle. No zobaczcie. No tak bym chciał umieć strzelać. Nie trafią. I teraz jeszcze stracą bramkę, co? Ej, muszą teraz stracić bramkę. Dlatego się nie lekceważy, pamiętajcie. Okej, zaraz jest w ogóle koniec odcinka. Dawaj mi, no strzelaj. Brawo. Ból ucieka. On to jeszcze wygrał. On to jeszcze wygrał. Dobra, Frank. Co on zrobił, nie wiem. O nie, lagi. Jeszcze. No to by było na tyle już w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i pa pa! Pa pa!